Dzień dobry, drogi Skorpiony, dzień dobry, witam Was serdecznie. Sprawdzamy Waszą tygodniówkę. Tygodniówkę co prawda z lekkim opóźnieniem, natomiast sprawdzamy, jakie są energie od 20 listopada do 3 grudnia. Moi drodzy, czytanie jest ogólne, nie będzie rezonowało ze wszystkimi, także pamiętajcie proszę o tym. Jeśli nie rezonuje, przypominam, zasady ogólne czytań są dostępne w opisie do filmu. Tam też znajdziecie informacje odnośnie umawiania czytań prywatnych, także bardzo, bardzo Was do tego zachęcam. Ok, kochani, sprawdzamy, co u Was, co się u Was dzieje, jakie u Was energie, o czym nam wspominają też karty wyroczni, na co zwrócić szczególną uwagę, co jest dla Was teraz ważne w ciągu tych dwóch tygodni. Skorpiony. Już sprawdzamy, drogie skorpiony, co dla Was w tym czasie. Wasza energia. Król kielichów. Co od Was odchodzi? Paź mieczy. Co do Was przychodzi? Słońce. Jakie mamy wyzwanie? Sąd. Dobra, ja to zaraz poukładam, tak żeby było równo. Na spodzie mamy pazia denarów. Ok. Zobaczmy, jakie karty wyroczni dla Was. Więzień myśli, sabotowanie samego siebie, świadomość niedostatku. To jest jedna karta, która nam się pojawia.
Mamy tutaj ciało, słuchajcie, energia nam wyszła dodatkowo. Ok. Drogi Skorpiony, w tym najbliższym czasie macie energię, która przede wszystkim mówi o tym, że najwyższa pora jest trochę zwolnić w ciągu tych 2 tygodni. To może być trudne, dlatego że w ogóle końcówka roku zazwyczaj charakteryzuje się dosyć dużym i intensywnym tempem. Ale tutaj rzeczywiście nie tylko mamy zwolnienie tempa na spodzie talii, ale też mamy informację o tym, że król kielichów to jest energia przede wszystkim uzdrawiania emocji, ciała, ducha. Tak jak widzicie, wszystkie aspekty tutaj na tej karcie widnieją i jest to uzdrawianie psychosomatyczne tak naprawdę. Pojawia nam się też i więzień myśli, i ciało tu, w tym obszarze, w kartach wyroczni, które też sugerują, że najwyższa pora jest trochę, nazywam takie energie zazwyczaj, dać sobie spokój. <laughs> Dać sobie spokój, trochę się wyciszyć ze swoimi oczekiwaniami i trochę zwolnić tempa. Przede wszystkim to, co od Was odchodzi, to jest zaćmiony, tak to nazwijmy, umysł, duży chaos, energia tego, że być może nie wiem, co robię, być może nie wiem, w którą stronę podążać. Tu jest też poszukiwanie informacji, szukanie odpowiedzi, szukanie też ułożenia się z pewnymi informacjami i z pewnymi kwestiami, które mogą być dla Was dosyć uciążliwe. I szczęśliwie wchodzi nam lada moment już w zasadzie energia Słońca. Energia, która przede wszystkim mówi o optymizmie, o spokoju, o ciszy. Tutaj ta karta mówi o niewinności, ale ja mam wrażenie, że to jest przede wszystkim taki stan umysłu i też... Oj, chyba mi bateria siada, czekajcie sekundkę. Dobra, już mamy sytuację opanowaną. To jest też stan umysłu, który mówi o tym, że przede wszystkim potrafimy być wdzięczni, potrafimy pewne rzeczy dostrzegać, potrafimy się nimi cieszyć, czyli mamy tą przestrzeń, tak? Żeby mieć przestrzeń na to, właśnie potrzebny nam jest spokój, spokój umysłu i też kondycja na to odpowiednia psychofizyczna. Karta, która mówi o wyzwaniu, to jest przede wszystkim sąd ostateczny, czyli umiejętne ocenienie sytuacji. To jest też związane z Waszym umysłem, czyli to, co się w tym momencie u Was być może dzieje na poziomie psychicznym, na poziomie właśnie tego tak zwanego zaćmienia umysłu. Karta sądu poza iluzję przede wszystkim mówi o umiejętności odróżnienia, co jest faktem, co jest naszą imaginacją, gdzie projektujemy zdarzenia, których być może nie ma, gdzie rzeczywiście jest sens skupić swoją uwagę, co jest istotne na ten moment, a co kompletnie niepotrzebne, szczególnie jeśli chodzi o takie negatywne nakręcanie, bądź też eskalację pewnych zdarzeń, bądź próba przewidzenia pewnych sytuacji. Także moi drodzy, zwolnienie, odpuszczenie, uzdrawianie, dbanie o siebie, dbanie o swój umysł, o jasność swojego umysłu. To jest dla Was motyw przewodni, który nam się teraz pokazuje. Zobaczmy w takim razie, drogie skorpiony, co w miłości pomiędzy 20 listopada a 3 grudnia dla Was. Mamy kartę wiary. Ok, kartę wiary. No i zobaczmy, jak to się nam pokazuje w tarocie. Mamy kartę świata, rycerz mieczy, arcykapłan, paź kielichów i tu mamy siódemkę denarów. Na spodzie mamy dwójkę kielichów. Ok, jeśli chodzi o związki, słuchajcie, i relacje, takie, które już są, powiedzmy sobie, formalne. Mogą być to związki na odległość. W ogóle, nawet jeżeli jesteście singlami, może Was dzielić tutaj odległość, dzielić Was przestrzeń. Czasami mi się pojawiają tutaj osoby, które w ogóle mogą być z różnych kultur, z różnych krajów. Natomiast tutaj przede wszystkim mamy dużo komunikacji. Komunikacji na ten temat, jak widzimy wartości i jak widzimy dalszy rozwój relacji. Może być to małżeństwo, może być to relacja długoterminowa. Mam trochę poczucie, że Możecie się trochę mijać z partnerem w ciągu tych 2 tygodni, co nie znaczy, że kompletnie związek się rozjeżdża, absolutnie nie, czy relacja, że się rozjeżdża, ale tak jakbyście dużo rozmawiali o tym, jakie są między wami różnice, jakie różne opcje i różne drogi widzicie. Dobra wiadomość jest taka, że tutaj pokazuje mi się dużo emocji, też być może jakieś przeprosiny, jeśli macie takie sytuacje, gdzie jedna ze stron powinna przeprosić. Myślenie tutaj jest też w kategoriach długoterminowych, jeśli chodzi o tą relację. Niektórzy z Was mogą mieć sytuację taką albo wóz, albo przewóz. Albo idziemy dalej i rozwijamy się wspólnie, albo powiedzmy sobie szczerze i jasno, że nie widzimy tej przeszłości, nie powiedziałam przeszłości, przyszłości chciałam powiedzieć, jeśli powiedziałam przeszłości, nie widzimy tej przyszłości razem, tak? Za dużo nas być może dzieli, albo mamy inne wizje, inne sposoby myślenia na temat związku i relacji, więc emocje jak najbardziej są. Kwestia jest tutaj omówienia też tych kwestii praktycznych i tego, dokąd chcecie zmierzać. Jeśli chodzi o singli, tu widzę przede wszystkim przekaz dla osób, które chcą wierzyć i bardzo zależy Wam na związku i relacji formalnej i długodystansowej. Mogą się pojawiać znowu rozmowy, przeprosiny, spotkania też w dwójce kielichów, spotkania, które doprowadzą do zamknięcia pewnego etapu. I ta sama wiadomość jest zasadniczo dla relacji, bo w karcie świata możemy mówić o tym, że jakiś etap się zamyka, na przykład etap tego, że właśnie nie mamy jasności, w którą stronę podąża nasza relacja, że być może właśnie się rozjeżdżamy, że warto jest teraz ustalić, co dalej. Więc ja widzę kolejny etap. U niektórych ten etap będzie polegał na wspólnym wypracowaniu dalszego ciągu i dalszej historii waszej relacji. U niektórych z Was doprowadzenie do sytuacji, że jednak nie jest nam po drodze. I wtedy w tej karcie świata sprawa się zamyka. Karta wiary mówi o tym, że tu jest wiara w to, możliwość dalszego rozwoju związku i relacji, bądź też utworzenia związku i relacji na bazie tego, co już mamy, bo też jest w pewnym sensie świadomość emocji, uczuć. Ale dalej, ta strona praktyczna trochę kuleje. Ja też mam wrażenie przy Waszych kartach ogólnych, Tak jakby w ogóle uczucia, emocje, związki, relacje schodziły trochę na duży plan. Tu się u Was dzieje dużo transformacji. Tu jest u Was taki moment, gdzie musicie naprawdę zadbać o siebie, o psychofizykę, o swoją kondycję, o swoje ciało, o swoją duchowość, o swoją głowę. I trochę tak jakby te kwestie, kwestie miłosne, kwestie emocjonalne gdzieś tam się porządkowały w międzyczasie, siłą rzeczy też, ale nie były tak kluczowe i tak intensywne, albo tak powiedzmy sobie ważne. W tym momencie nie ma aż tak ważnych decyzji, aż tak ważnych spraw w ciągu tych najbliższych 2 tygodni. Może w kolejnym etapie, w trakcie trwania grudnia wydarzą się jakieś spektakularne bardziej historie. Tu raczej myślę, że to jest porządkowanie. Porządkowanie też z uwagi na porządkowanie Waszych spraw ogólnych, czyli tu się układa i jednocześnie przy okazji na poziomie emocji i związków też się coś tam porządkuje. Zobaczmy, co jeszcze mają dla Was romantyczne anioły. Wybaczanie i uczenie się. No właśnie, to jest trochę w tą też stronę, dlatego że Wy się uczycie trochę wchodzić na ten wyższy poziom, wyższy level, rozumieć swoje różnice. Tu jest dużo zastanawiania się też i myślenia, co wspólnie możemy zrobić, też komunikacji przede wszystkim bardziej niż myślenia. Tu jest dużo spraw, które być może trzeba między sobą poukładać, wyjaśnić i doprowadzić sprawy do równowagi. I to jest właśnie w aspekcie tego też wybaczania i uczenia się. Niektórzy, tak jak mówiłam, będą przepraszać z jakiegoś powodu. Więc tak nam się sprawy układają, no to skaczemy od razu do pracy. Drogie skorpiony, co u Was w pracy? Trójka denarów w odwrocie, głupiec, paź kielichów, paź buław w odwrocie, sprawiedliwość w odwrocie. Na spodzie mamy wieżę. To jest, tak chyba tu położę, to jest ta dobra wieża, dlatego że jest to wieża, która mówi o budowaniu i też o upadku fałszywych autorytetów. Więc informacje mamy dosyć pozytywne. Prawdopodobnie w ciągu najbliższych 2 tygodni będzie taka sytuacja, że trudniej Wam będzie współpracować z osobami z Waszego otoczenia. Niektórzy z Was będą podejmować ryzyko, niektórzy z Was wejdą w taką rolę trochę niewinną.
Czyli mam dobre intencje. Mam dobre intencje, bardzo chciałabym, chciałbym, żeby nam ta współpraca bądź to wspólne budowanie szło dobrze. Niezależnie czy chodzi o waszego szefa, aczkolwiek bardziej widzę tutaj współpracowników i bardziej widzę tutaj otoczenie. Natomiast to otoczenie trochę tak jakby miało alergię <laughs> na Was. Nie zrozumcie tego źle, bo tu jest opór w paziu buław. Kogoś drażni to, że potraficie tak, nie wiem, niewinnie, z taką czystą, dobrą intencją zaproponować coś od siebie. Kogoś to drażni prawdopodobnie dlatego, że sam ma ukrytą agendę bądź jakiś ukryty plan. Być może jest to osoba bardzo ambitna, być może jest to osoba, która też nie do końca potrafi ukierunkować swoje działania, na przykład nie potrafi do końca kończyć, nie potrafi kończyć pewnych projektów, pewnych zadań, może być rozproszona, może być niezorganizowana w tym odwróconym paziu buław, może też być trochę niestabilna emocjonalnie i niekoniecznie też jest dla Was dobra czy uczciwa. To jest energia, która źle działa na szlachetność. To znaczy źle działa. Triggeruje ją szlachetność i dobre intencje. Ok? I w rezultacie mamy odwróconą sprawiedliwość, czyli właśnie brak równowagi, brak balansu. Trochę mi się to pokazuje, jakby coś nie działało u Was w biznesie, coś u Was w takich relacjach współpracujących, tak jakby nie było też fundamentów, ale Wy wychodzicie trochę z sercem na dłoni, trochę z taką dobrą inicjatywą, dobrą intencją i jakbyście się trochę odbijali od ściany. Im bardziej Wam zależy na tym, żeby było dobrze, tym bardziej ta druga strona staje okoniem, być może Wam coś wyrzuca, być może się przy czymś upiera na siłę albo wprowadza zamieszanie. No po prostu tam jest full opór. Wieża, tak jak mówiłam, jest pozytywna, ponieważ upadają fałszywe autorytety. Tutaj ta korona, która spada, ma kluczowe znaczenie w tej karcie, ale też jest ciągle budowanie czegoś zdrowego. I to jest właśnie chęć budowania czegoś zdrowego, bo ta trójka nam się denarów odwróciła. Więc mówię, znów, te intencje są dobre.
No ale ktoś uparcie nie chce. Drogi skorpiony, zastanówcie się, zaraz zobaczymy radę. Zastanówcie się, czy jest sens walić w zamknięte drzwi. Może za dużo właśnie dobrych intencji, może to nie jest osoba, do której należy tak podejść. Może właśnie nie szukać przyjaźni, relacji, może lepiej odpuścić. Ok, zaraz Wam powiem o pieniądzach, ale zanim Wam powiem, to jeszcze sobie wyciągnę kartę dla Was. Koniec trudnego cyklu nadchodzi. I tak mi się wydaje, że to jest moment, w którym warto jest pewne rzeczy odpuścić. Wydaje mi się, że ten koniec cyklu w dużej mierze jest związany z Waszym podejściem, z Waszym stanem umysłu. Na zasadzie można współpracować ze sobą, nie będąc znajomymi, przyjaciółmi, kolegami. Kwestia dystansu. No, kwestia wytłumaczenia sobie, jesteśmy w pracy. Nie chcesz się ze mną przyjaźnić, nie musimy się ze sobą przyjaźnić, nie musimy się lubić, ale praca jest do wykonania i skupmy się na zadaniach. Jeśli chodzi o finanse, moi drodzy, uważajcie, dlatego że może się sypnąć tutaj jakiś budżet, mogą też niespodziewane być i pojawić się okoliczności, które spowodują, że będzie tutaj jakaś strata finansowa. Nie podejmujcie ryzyka, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju inwestycje, nie wiem, gry jakieś, które mają Wam przynieść finanse, pieniądze, czy jakieś szybkie pieniądze. W ogóle karty mówią tam, gdzie nie ma podstaw, zbudowanych rzetelnych podstaw. Jeśli będziecie gdzieś inwestować jakieś sumy pieniędzy, prawdopodobnie będziecie stratni. Szczególnie jeśli to są właśnie takie jakieś małe, drobiazgowe biznesiki, interesiki, zainwestuj tu, włóż 5 zł tu i wyciągnij 10. Wiecie, to takie jest nie do końca teraz dla Was. Sprawy urzędowe też, jeśli jakieś macie, bądź też jakieś sprawy prawne, które macie w najbliższym czasie, mogą one dotyczyć również nieruchomości. Zwróćcie na to uwagę, bo to jest taka dodatkowa informacja. Nie pójdą po Waszej myśli. I prawdopodobnie będzie to wynikało z czyjegoś niechlujstwa, bądź też nieuwagi, nieprzywiązywania wagi do formalności, niedokładności, pośpiechu. Stąd mogą wyniknąć pewne błędy. <clears throat> Może trzeba będzie jakieś dokumenty dodatkowe dostarczyć. Może trzeba będzie, nie wiem, poprawić źle wypełniony wniosek. Dużo jest tu tego typu aspektów. Także zwróćcie uwagę na to, że takie historie mogą się u Was wydarzać. No dobra, zobaczmy, jaka jest rada.
Nie wyciągnęłam Wam rady na tego wszystkiego na miłość, więc zaraz Wam dociągnę sekundkę, tylko najpierw na pracę. Mamy czas na współpracę, widzicie? To jest właśnie to. Tylko jest różnica pomiędzy współpracą, a pomiędzy też przyjaźnią. Dobrze jest to odróżnić, co jest współpracą, co jest przyjaźnią, bo ta przyjaźń, mam wrażenie, jest odrzucana. Być może Wy jesteście tą stroną, która odrzuca. Wiecie, tutaj energie mogą się zmieniać. Ale ważne, żeby umieć przez to przejść, jak gdyby i skupić się na zadaniach. Odzyskaj swoją siłę, odzyskaj swoją władzę, czyli trochę jest tutaj ciągle dla Was, drogie skorpiony, informacja, nie proś się. <laughs> Nie proś się o to, żeby ktoś Ciebie akceptował, żeby ktoś akceptował Twoje pomysły, Twój punkt widzenia, punkt siedzenia. Nie oddawaj innym władzę nad swoimi emocjami, tak? Czyli też odzyskaj swoją siłę, na zasadzie skup się bardzo mocno profesjonalnie, emocje na półkę przez najbliższe 2 tygodnie. Poddaj się temu, co teraz. I tu mamy ducha ćmy, czyli to jest trochę nawiązuje też do tego mojego stwierdzenia, czy chcecie wyważać zamknięte drzwi. Zmiana perspektywy, tak? Są okoliczności bardziej lub mniej sprzyjające i trzeba trochę więcej się zaadoptować do sytuacji, trochę bardziej się otworzyć na pewne tutaj energie, które może nie do końca grają z Wami, ale mimo wszystko też to jest dla Was jakieś doświadczenie. Ta sytuacja wymaga elastyczności, dostosowania. Poczekajcie, już wyciągam talię dla Was radę na miłość. Ok, już sprawdzamy, drogie skorpiony, jaka jest rada dla Was, jeśli chodzi o sprawy miłosne. Wybierz nowy kierunek. To jest właśnie to, wracając do tematu miłości, o czym mówiłam Wam wcześniej, czyli że trzeba będzie nadać jakiś kierunek, jakąś tutaj <laughs> kwestię praktyczną. No i oczywiście musiał sobie przejść, musiał. Wybierz nowy kierunek. I co mamy jeszcze? Zdobądź więcej informacji. To się też wiąże z Waszym tutaj poszukiwaniem pewnej wiedzy, pewnych informacji, też informacji na temat do tego, jak podchodzi do sprawy Wasza osoba, czego tak naprawdę chce, ale też czego Wy chcecie. To są też informacje na temat Was samych, Waszego podejścia i wizji przyszłości, jeśli chodzi o tą relację. Zobaczmy jeszcze, jaka rada dla Was, drogie skorpiony. O, Kompromis. Kompromis, czyli właśnie jeśli chcecie iść ze sobą razem, jeśli chcecie budować razem, jeżeli nawet chcecie zacząć jakąś relację, jakiś związek wspólnie, trzeba to omówić tak naprawdę, trzeba się dogadać. Być może trzeba będzie odpuścić pewne swoje wizje i swoje sprawy na rzecz też drugiej osoby. Ale tutaj definitywnie jest to, o czym Wam mówiłam, czyli przeramowanie swojej relacji, nadanie nowego kierunku, nadanie w ogóle jakiegokolwiek kierunku, jeśli go nie ma. I rozmowy, rozmowy, jeszcze raz rozmowy. Jak to dalej ma płynąć? To są rady dla Was, moi drodzy. To wszystko, co też mam dla Was, jeśli chodzi o najbliższe 2 tygodnie. Dziękuję Wam bardzo za bycie, za słuchanie. Niech się dzieje, niech się darzy, moi drodzy. Widzimy się w kolejnych filmach. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.